Cześć! Zapraszamy Was do obejrzenia finału naszej akcji. Jeśli jakimś cudem ominęła Was, koniecznie obejrzyjcie ten film. Po kilku miesiącach zbierania darów dla rodziny pojechaliśmy samochodem pełnym rzeczy do pani Janiny. W naszą akcję zaangażowało się kilkadziesiąt osób. Wśród nich była nasza rodzina, nasi znajomi, lecz także zupełnie nieznane nam osoby. Dziękujemy. Serdeczne podziękowania należą się także uczelniom Collegium Civitas, Społecznej Akademii Nauk oraz Technikum Elektronicznemu nr. 3 imienia Żołnierzy Armii Krajowej Żywiciel. Akcja ta nie udałaby się bez pomocy firmy Toyota Bielany. Firma ta wypożyczyła nam samochód kompletnie za darmo, dzięki czemu mogliśmy przewieźć wszystkie rzeczy dla rodziny. Uzbieraliśmy także skromną kwotę ze zbiórki. To wszystko nie byłoby możliwe, gdyby nie wy.
To Wasze wsparcie, zaangażowanie i pomoc pozwoliły nam zrobić coś niesamowitego. Pamiętajcie, dobro zawsze rodzi dobro. Dziękujemy.
Co pani myśli o całej akcji? Czy się podoba pani to, co udało nam się zebrać?
Bardzo. Nie wiem, jak mam podziękować tym, którzy to zebrali i tym, którzy podarowali mnie, bo znalazłam się naprawdę w trudnej sytuacji. Nie wiem naprawdę, jak mogę podziękować ludziom dobrej woli i tym, co zebrali, i tym, co zorganizowali to. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Nie wiem, czy Bogu mam dziękować, czy tym ludziom dobrej woli. Bardzo. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję.
Co pan myśli na temat tego, co udało nam się zebrać i co udało nam się osiągnąć?
Co ja myślę?
Tak.
Po prostu jesteście ludźmi najlepszej, dobrej woli. Podchodzicie do załatwiania takich spraw pomocy dla ludzi, że oddajecie swoje serce, dobrą wolę, zaangażowanie, wszystko. I jestem dumny, że spotykam młodych ludzi, młodych takich ludzi, ale jest dobrze, że są młodzi ludzie, tak jak wy, którzy rozumieją sytuację starszych ludzi, rozumieją szacunek do seniorów, nie ten taki na pokaz, tylko konkretnie. I stąd mój szacunek do was największy, że tacy młodzi ludzie u nas są. Jeszcze jedno powiem tylko. Czy nawet, czy wykształceni i tak dalej, i tak dalej. Ja widzę, że podchodzicie panowie w taki sposób, że nie patrzycie na wiek, na nic, tylko pomagamy i wszystko, robimy swoje, co do nas należy. I to z serca. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy również i my.